Posłuchajcie, to co teraz powiem nie ma żadnego związku z polityką, bo od jakiegoś czasu stwierdziłem, że w politykę nie będę się angażował w ogóle. Natomiast dotyczy to sytuacji, jaka obecnie jest w kraju. Kilka tygodni temu bardzo chwaliłem pana ministra zdrowia za to, że bardzo ciężko, właściwie bez chwili wytchnienia, no, próbował dbać o nasze zdrowie. Dodatkowo trenuje boks, a to argument dla mnie no, bardzo przemawiający. Natomiast po dzisiejszej konferencji prasowej pana premiera Morawieckiego i pana ministra Szumowskiego e, chciałem powiedzieć, że jestem bardzo zawiedziony tym, co, co pan Szumowski mm, mówi, bo odniósł się ad persona do polskiej wokalistki Edyty Górniak, która kilka dni temu udzieliła e, wywiadu telewizji w Realu dwadzieścia cztery, gdzie stwierdziła, że nie będzie przyjmować żadnych szczepionek na koronawirusa, choćby były one pod przymusem aplikowane. Argumentowała to tym, że nie mamy żadnej wiedzy na temat składu tych szczepionek i nigdy mieć nie będziemy. Pan minister, mm, odnosząc się do wypowiedzi Edyty, przytoczył taką sytuację, że jak wsiada do samolotu, to też nie wie, z czego ten samolot jest zbudowany i jak jest zbudowany. No ale panie ministrze, to jest szalenie niekonsekwentne to, to co pan mówi, to co pan próbuje porównywać i tego się w żaden sposób nie da porównać, bo pan mówi tutaj o sytuacji, kiedy ktoś dobrowolnie z własnej woli wsiada do samolotu. A my mówimy o sytuacji, kiedy ktoś przymusem, ustawą bądź rozporządzeniem nakazuje nam przyjmowanie substancji, o których nie mamy zielonego pojęcia. I to jest ta diametralna różnica.